Cześć, witam serdecznie, tym razem nie z samochodu, a tak jak pokazywałem Wam na moim Instagramie, z mojego zaimprowizowanego domowego studia. Widzę już e, pierwszy mankament tego rozwiązania w myśl zasady, żeby uważać, aby e, wszystkie plusy nie przysłoniły nam minusów, a mianowicie muszę poświęcić odrobinę więcej czasu na to, żeby się zebrać. Kiedy nagrywałem w samochodzie, wykorzystywałem momenty te, które nadawały, nadarzały mi się w ciągu dnia podczas przejazdu między treningiem, pracą, jednym przedszkolem, jedną szkołą i tak dalej. Tak więc byłem dość mocno ograniczony czasowo. Niemniej nie zamierzam tracić ani waszego czasu, ani swojego, bo ciągle jest coś do zrobienia, dlatego przechodzę do sedna. Ostatnio na kanał wrzuciłem film o tym, jak biegać na ostatnie dziewięć tygodni przed pierwszą wiosenną dychą w Lublinie nad Zalewem Zemborzyckim, przed wiosenną dychą. W tym filmie chciałbym zająć się tym, jak w ogóle zacząć biegać, od czego rozpocząć, wykorzystując w tym celu właśnie nadarzającą się okazję i lubelskie biegi tutaj u nas na naszym lokalnym podwórku. Tak jak wspominałem w tym ostatnim filmu, filmie, na dychę będzie przygotować się bardzo trudno w te dziewięć tygodni, jeżeli nikt nic do tej pory nie robił, a chciałby dobrze i z głową rozpocząć swoją przygodę z trenowaniem. Dlatego proponuję, abyśmy skupili się na biegu drugim w tym oto harmonogramie, mianowicie w nocnej piątce, która zaplanowana jest na połowę czerwca, chyba na czternasty dzień czerwca. Jest to nocna piątka, więc rozgrywana w sobotę, tak żebyśmy w niedzielę mogli sobie pospać. Wybranie startu jako końca przygotowań swoich, swojej końca przygotowań, początku swojej przygody z bieganiem jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Dostarcza dodatkową nutkę motywacji i przy okazji jest fajnym ukoronowaniem całkiem trudnego lub wymagającego procesu, jakim jest rozpoczęcie treningów i wzmożonej dodatkowej aktywności fizycznej. I tak jak w poprzednich filmach z tego cyklu Tato rusz się, rozważałem różne źródła motywacji do rozpoczęcia przygody z jakimś sportem i zadbaniem o swoje zdrowie fizyczne. Rozważałem również różne możliwości, jaki to mógłby być sport.
Zostałbym przy bieganiu jako biegacz z czternastoletnim doświadczeniem. Tutaj za mną są medale i część numerów startowych właśnie z tych czternastu, chociaż żeby być precyzyjnym, ostatnich jedenastu lat, bo pierwszy start w ulicznym biegu miałem w jedenaście lat temu w maratonie lubelskim. Później, kiedy na świecie pojawiły się nasze dzieci, mam lekką przerwę w startach lub, lub po prostu zdecydowanie rzadziej startuję, bo chyba w każdym roku od urodzin Alicji coś tam startowałem z różną intensywnością, zdecydowanie mniejszą niż wcześniej, jednak biegam. A od kiedy czasu w związku z pojawieniem się na świecie dzieci jest mniej, bieganie zamieniłem na trening biegowy i stosowanie różnych metod, aby ilość czasu, jaką poświęcam na ten właśnie rodzaj aktywności, zoptymalizować. Tak więc proponuję, aby zacząć coś konkretnego, a siebie ograniczyć i skończyć ten słowotok. Od czego zacząć bieganie? Proponuję zrobić to dobrze, spokojnie, bez stresu, tak jak ja zaczynałem, czyli od marszobiegów. I choć nie brzmi to specjalnie spektakularnie ani mega satysfakcjonująco, dobre początki, spokojne początki to podstawa tego, żeby chciało nam się trenować dłużej i żeby te treningi przynosiły nam zakładaną radość i satysfakcję. Marszobiegi w różnej intensywności, kontynuowane przez najbliższe osiemnaście tygodni do nocnej piątki, z całą pewnością pozwolą nam pokonać ten dystans, może nie w najwyższej naszej formie, ale jeżeli do tej pory zupełnie nie biegaliśmy, to przebiegnięcie pięciu kilometrów od początku do końca bez konieczności przechodzenia do marszu jest z całą pewnością warte włożonego wysiłku. Nie mówiąc już o tym, że nawet marszobiegi zrobione w sposób odpowiedni już są właśnie tą zdrową porcją ruchu, jaki, której każdy z nas potrzebuje. I chociaż, chociaż cykl tych filmów zatytułowałem sobie roboczo, oznaczałem go hashtagami Rusz się tato, zdecydowanie materiał nie jest tylko dla panów. Wynika to z tego, że najwięcej pracuję z ojcami. Jest to coś w rodzaju mojej misji, aby aktywizować fizycznie, sportowo tatusiów, bo mamy dla kogo się starać, ale wydaje mi się, że nie tylko ojcowie, wszyscy mężczyźni, kobiety, matki, każdy, ciocie, babcie spokojnie mogą się inspirować tym, co tu mówię i w ten sposób rozpocząć swoją przygodę z tak wspaniałym sportem, jakim jest bieganie. I już widzę, że znowu zaczynam opowiadać i rozwlekać tą wypowiedź, ten film, ale pozwolę sobie tutaj skończyć na tych wszystkich opowiastkach. Zostawię coś na następny tydzień, żeby się nie okazało, że wszystko, co mam do powiedzenia, wygadam teraz, a za tydzień będę Wam przekazywał tylko moją propozycję treningów i marszobiegów. Moi drodzy, a więc lecimy z rozkładem treningu. Na początek, aby się nie zrazić, proponuję trenować trzy razy w tygodniu. Wtorek, czwartek i w sobotę. Oczywiście, jeżeli zobowiązania tygodnia nie pozwalają, spokojnie można sobie poprzekładać to na inne dni. Poniedziałek, środa, piątek lub inaczej według własnego uznania. Tego nie muszę Wam układać ani tłumaczyć. Na początek proponuję na każdego z tych dni przeznaczyć sobie trzydzieści minut na ten właśnie trening. trzydzieści minut we wtorek, trzydzieści w czwartek i trzydzieści w sobotę. Nie jest to dużo, ale na spokojnie. Będzie czas na to, żeby próbować robić to dłużej, a na początek proponuję z, z małą łyżeczką rozpocząć, wyrobić sobie rutynę i w ten sposób przyzwyczajać siebie, swoich bliskich, rodzinę do tego, że potrzebujemy odrobinę czasu, żeby się poruszać i wyjść na trening. Zaczynamy od marszobiegów. Każdy trening w tym tygodniu zacznijmy od pięciu minut żwawego marszu. Takiego mm, szybszego niż spacer z psem, jednak bez przechodzenia do truchtu, żebyśmy w płucach i w sercu poczuli, że ruszamy się zdecydowanie bardziej intensywnie. I tak, po pięciu minutach marszu we wtorek proponuję dziesięć razy powtórzyć sobie miks minuta truchtu na minutę marszu. Bezpośrednio po pięciu minutach rozgrzewki zaczynamy przez minutę truchtać. Bezpośrednio po minucie truchtu przechodzimy do minuty marszu i tak dziesięć razy. A po skończonym marszobiegu pięć minut żwawego marszu w ramach schłodzenia. I tak oto pierwszego dnia mamy dziesięć minut biegania, trzydzieści minut aktywności, dwadzieścia minut intensywnego marszu. Niedużo na początek wystarczy. Drugi dzień. Drugi dzień treningowy będzie odrobinę bardziej wymagający z tego względu, że zmniejszymy liczbę powtórzeń do siedmiu, ale pierwszą minutę biegu truchtu zamienimy na dwie minuty, na dwuminutowy akcent biegowy, czyli pięć minut intensywnego marszu jako rozgrzewka, następnie siedem powtórzeń, dwa, dwie minuty truchtu na minutę przerwy. I tym razem, jeżeli są ludzie, którzy, jeżeli wolicie sobie usystematyzować to w taki sposób, żeby kończyć takim samym schłodzeniem jak rozgrzewką, możemy zrobić pięć minut intensywnego marszu jako schłodzenie, tylko że wtedy trening będzie trwał <laughs> całe trzydzieści jeden minut, więc o minutę dłużej niż zakładaliśmy. Niemniej w ten oto sposób e, będziemy mieć równo systematycznie. Drugiego dnia treningów w wyniku tych marszobiegów przebiegniemy czternaście minut, a pozostały czas będzie to czas aktywnego marszu. A żebyśmy poczuli się bardziej jak zaawansowani sportowcy i to, że korzystamy z jakichś super metod treningowych, ostatniego dnia proponuję nieco sobie urozmaicić, utrudnić, bo w życiu nie chodzi o to, żeby było łatwo. A więc, moi drodzy, pięć minut marszu standardowo jako rozgrzewka. Do tego tym razem, tym razem sześć powtórzeń z minutą truchtu na trzydziestosekundową przerwę w marszu i bezpośrednio po tym osiem powtórzeń odwrotnie. trzydzieści sekund truchtu na minutę marszu i pięć minut aktywnego marszu jako schłodzenie. Utrzymujemy trzydzieści minut aktywności, dziesięć minut biegania. Jest ciekawiej, mniej nudno, organizm nie przyzwyczaja się do jednostajnego wysiłku, który ma trwać minutę lub dwie. Czasem damy mu troszkę więcej, troszkę mniej, tak żeby mógł się adaptować. I tak zaczniemy korzystać z tego typu słów w treningu. Adaptacja, interwał, przerwa, aktywny marsz i tego typu rzeczy, ale to już później. Na początek wystarczy marsz, trucht z głową na spokojnie, słuchając naszego organizmu. Mam nadzieję, że taka forma nagrywana z mojego roboczego studia jest yy, lepiej strawna niż te z samochodu. Mam nadzieję, że będzie lepiej słychać. A gdyby w międzyczasie pojawiły się jakieś pytania, śmiało piszcie, czy w komentarzach tutaj na YouTubie, czy na moim Instagramie. Postaram się odpowiedzieć i rozwiać wszystkie wątpliwości. Zapraszam do materiału za tydzień, gdzie troszkę będziemy bazować na tym, co opowiedziałem dzisiaj, a troszkę sobie skomplikujemy, dołożymy mały, małą część jakiegoś urozmaicenia, żeby ten trening nie był nudny, dawał nam radość i satysfakcję.